Mieszkasz, funkcjonujesz w województwie kujawsko-pomorskim. Tu pracujesz, tu uczysz się i tutaj żyjesz. Możliwe, że niewiele zastanawiasz się nad tym, kto i jak kieruje naszą małą ojczyzną. Kto kieruje twoją przyszłością i twoimi sprawami. Sprawami związanymi z Sejmikiem Województwa Kujawsko-Pomorskiego.
Człowiek czasem czuje się, jakby współtworzył historię naszego regionu. Na tej sali zapadają bardzo ważne decyzje dla całej regionalnej wspólnoty. One mają wpływ zarówno na to, co teraz się odbywa, jak i na kolejne lata i to, w którą stronę nasz region będzie się rozwijał, podążał.
Sesja Sejmiku to suma pracy i zaangażowania wielu osób, moich koleżanek i kolegów z Kancelarii Sejmiku oraz Urzędu Marszałkowskiego. To efekt naszych kompetencji, wiedzy oraz doświadczenia. To każdorazowo swego rodzaju sprawdzian naszych umiejętności.
Władzę w województwie sprawują dwa ośrodki. Urząd Marszałkowski z marszałkiem, zarządem i sejmikiem województwa na czele oraz Urząd Wojewódzki zarządzany przez wojewodę. Wojewoda swoją siedzibę ma w Bydgoszczy, jest powoływany przez premiera i podlega bezpośrednio rządowi. Natomiast siedziba Urzędu Marszałkowskiego i Sejmiku Kujawsko-Pomorskiego mieści się w Toruniu. A radni sejmiku, co ważne, wybierani są w wyborach bezpośrednich przez mieszkańców naszego województwa.
Przed samorządem województwa postawiono bardzo ważne zadanie. Tym zadaniem jest szeroko rozumiany rozwój regionalny. Dzisiaj we współczesnym świecie regiony mają odpowiadać za to, abyśmy byli konkurencyjni, abyśmy rozwijali się, abyśmy mogli być ważnym ośrodkiem na mapie kraju, na mapie Europy, a także na mapie świata.
To właśnie nie gdzie indziej, a w sejmiku zapadają kluczowe decyzje o teraźniejszości i przyszłości naszego regionu. To w tej sali dzielone są środki budżetowe i unijne, m.in. na zdrowie, edukację, sprawy społeczne, kulturę i remonty dróg czy wsparcie przedsiębiorczości. Decyzje te podejmuje 30 radnych reprezentujących poszczególne części województwa. Obrady prowadzi przewodnicząca sejmiku Elżbieta Piniewska.
Ustalam porządek obrad, wysyłam zawiadomienia do radnych, organizuję również konwent. Konwent jest to spotkanie z przewodniczącymi klubów sejmikowych po to, by już omówić z nimi to, co będzie na sesji. No i oczywiście samo prowadzenie sesji.
Zobaczmy z bliska salę obrad. Nosi ona imię Władysława Raczkiewicza, przedwojennego marszałka Senatu, ministra spraw wewnętrznych oraz wojewody pomorskiego, który swój urząd piastował właśnie w Toruniu. Władysław Raczkiewicz był także pierwszym prezydentem Rzeczpospolitej na uchodźstwie. W sali wisi jego portret, a przed budynkiem urzędu stoi jego pomnik wykonany przez Zbigniewa Mikielewicza.
Samorządy wojewódzkie w ogóle nie były sprawą powszechną. Tak naprawdę istniały tylko dwa samorządy wojewódzkie, sejmiki wojewódzkie, które były tak naprawdę pozostałością struktur przedwojennych, czyli tak na dobrą sprawę struktur poniemieckich stworzonych w 1889 roku przez cesarza. Zatem sejmik wojewódzki nie był sprawą powszechną. On istniał wyłącznie w województwie poznańskim i w województwie pomorskim i tak już zostało właściwie do wojny.
Symbolem sejmiku jest laska przewodniczącej Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego. Wykonana z drewna Sirocco, barwy naturalnej o wysokości 165 cm i średnicy 45 mm. Zwieńczona jest głowicą. Służy do otwierania i zamykania sesji. Trzy stuknięcia to symboliczne otwarcie i zamknięcie obrad sejmiku. Radni pracują jednak nie tylko na sali obrad podczas sesji sejmiku. Spotykają się także w komisjach. To robocze spotkania, podczas których wypracowywane są konkretne i najlepsze rozwiązania, a także decyzje dotyczące województwa. Sejmik to także ośrodek reprezentacyjny województwa. Jego przedstawiciele są wszędzie tam, gdzie dzieją się ważne, ale też uroczyste i podniosłe rzeczy związane z naszym regionem.
Dla mnie najlepsze są projekty, które możemy nazwać interdyscyplinarnymi, a ten projekt taki jest. Łączy ekonomię, ekologię i naukę.
Nasze sprawy, nasza demokracja lokalna i nasz sejmik województwa. Miejsce dla społeczeństwa obywatelskiego, debaty, ścierania się poglądów, ich zderzania, ale też wypracowywania kompromisów i rozwiązań dobrych dla regionu.